Siema.
Siema.
Wiesz co? Mam takie fajne plany, żeby pójść gdzieś się przejść. Może pogadać po prostu i tyle. Wiesz, o czym chyba mówię, Buzer.
No wiesz, ci szczerze powiem, że mam plany na wakacje jakieś fajne. A ty?
Uff, gdzie ja jestem? O kurwa.
No cześć, Dikonku. Widzisz, nie uwolnisz się tak łatwo. Będziesz musiał tu sterczyć, aż zdechniesz. Powodzenia.
Dobra, weź zamknij mordę, ta na pewno.
Tak, tak, zamknąć dupę co se możesz, ale się i tak nie uwolnisz. Te kamienie to są pułapki, więc my z kolegami dobrze pomyśleliśmy, jak to zrobić. Więc tak czy siak, trzymaj się.
Ech, kurwa. Ej, nie dam rady. Kurwa. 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 Kurwa, nie dosięgam. O kurwa, tak. Tylko jakby to podnieść. Kurwa, ciężko. A dobra. Wreszcie. Jest, idę, moja bluza. Buzer? Gdzie jesteś?
Dikon!
Już lecę.
Masz bluzę?
Mam bluzę.
Dzięki ci, stary. Poczekaj.
Co oni ci zrobili?
Nie wiem, ale musisz uważać na nich, jest większa armia.
Więcej ich.
Ej, ty, wieczysto!
Jak się wydostałeś?
Normalnie.
Brawo,
Nie, nie brawo.
czemu?
O!
Chciałeś zejść na naszą ścieżkę?
Nie chciałem. Nie.
Wywalimy ci te tatuaże.
No chciałem.
Aż do, go do gołej skóry.
No. Co?
Masz takie piękne.
Tak będziesz miał.
Próbuj dalej. Szczeń.
No chodź, dawaj. Chodź. Czyżby...
Gdzie jest ten buzer?
Dobrze, że cię nie było.
Czemu?
Biłem się z wieczystą. Dużo ględził, ale... Skopałem mu dupę.
To jak zwykle tyle gadają. Buzer, zobacz za siebie.
O kurwa, spierdalamy.
Buzer, mam do ciebie sprawę.
Czekaliśmy przed tą hordą, to jaką masz teraz sprawę?
Bo mi walkie-talkie wypadło podczas uciekania.
Och kurwa, dobra, szkoda gadać, idziemy.
Siemano widzowie, z tej strony Kikols, kurwa.